Cześć dziewczyny i chłopaki, mam dla Was dzisiaj tutorial makijażowy i zajmę się dzisiaj makijażem ślubnym. E, temat bardzo obszerny i postaram się jakoś to zrobić, żeby ten filmik nie, nie trwał dwóch godzin, e, ale rzeczywiście makijaż ślubny to bardzo poważny makijaż, nie jest wbrew pozorom bardzo prosty, ponieważ łączy w sobie cechy makijażu dziennego, wieczorowego, fotograficznego, makijażu glow, e, więc tak naprawdę bardzo, bardzo dużo różnych aspektów należałoby poruszyć. Zrobię wersję skróconą. Mamy naszą piękną Angelikę. Pokażę Wam dzisiaj makijaż ślubny, delikatny, który będzie stawiał na, na oko, ale będzie też, myślę, dopasowany do większości kobiet, które nie lubią się mocno malować. Więc zaczynamy. Wcześniej przygotowałam już cerę do makijażu, używając wody różanej, a następnie nałożyłam krem Embryolisse. Poczekałam, aż to się wchłonie. I pierwsza rzecz, którą od razu mogę zaznaczyć, bardzo ważne, by skórę przed makijażem ślubnym dobrze nawilżyć. I wiem, że wiele z Was myśli sobie, a jak dobrze nawilżę skórę, to mi potem makijaż zjedzie i nie będzie trwały, ale jest wręcz odwrotnie. Jeżeli Wasza skóra nie będzie nawilżona, to makijaż zje Wam podkład. Znaczy skóra zje Wam podkład. E, a teraz nakładam już bazę i używam do tego celu bazę z Helamite i będzie to baza, która daje efekt blur, czyli będzie um, trochę zbierała pory, których oczywiście Angelika nie za wiele ma. Baza wygładzająca, która przedłuża trwałość makijażu, została już zaaplikowana. Ja przechodzę do mojego ulubionego produktu, do rozświetlania, czyli będzie to Flawless Filter z Charlotte Tilbury. I nałożę tę bazę rozświetlającą lub rozświetlacz w płynie. E, trudno jednoznacznie stwierdzić, czym jest ten produkt, więc nałożę go na te partie, które będę chciała później ładnie rozświetlać. E, ten blask będzie wydobywał się już spod podkładu, dzięki czemu buzia będzie jeszcze, jeszcze zdrowsza i bardziej świeża i młoda i w ogóle wszystko w jednym. Um, oczywiście możecie na, nałożyć tutaj inny krem rozświetlający, świetnie sprawdzi się również Strobe Cream z Maca, więc jeżeli nie macie tego produktu, to nie jest koniec świata. Następnie nakładam podkład i podkład, który używam często przy ślubach, to H D Ultra H D z Make Up For Ever. Jest to podkład, który fajnie kryje, ale pozostawia skórę bardzo naturalną. Nie tylko tak normalnie, że tak powiem, w naszym ludzkim oku, ale także w oku aparatu. Czyli pamiętamy o tym, że makijaż ślubny jest również makijażem fotograficznym. Będziemy miały robione mnóstwo zdjęć, więc musimy zadbać o to, jak ten makijaż będzie potem na tych zdjęciach i na filmie wyglądał. Dlatego wszystkie produkty H D, które mają bardzo małe pigmenty w sobie, są świetne, ponieważ one później są niewidoczne. Nie chcemy mieć tapety, czas nakładania bardzo, bardzo takich suchych, tępych podkładów się już skończył, więc niekoniecznie musicie używać Estée Lauder Double Wear.
Wiem, że to jest podkład, który kochają Polki, ale ja akurat bardzo go nie lubię, więc wybaczcie, nie będę go używać dzisiaj. Aplikowanie podkładu Beauty Blenderem ma jeszcze dodatkową zaletę, że ten podkład od razu bardzo fajnie łączy się ze skórą. I na początek nakładamy jedną warstwę tego podkładu, zobaczymy, czy ona będzie później jeszcze wymagała jakiegoś dołożenia. I korektor pod oczy. Moje ulubiony sposób na cienie pod oczami to oczywiście highlighter firmy B K. On daje mi jakby taką wierzchnią warstwę, no nie wierzchnią, pierwszą warstwę rozświetlenia pod oczami, więc jeszcze bez takiego mocnego krycia będziemy miały już bardzo fajnie wyrównany koloryt skóry pod oczami. Pamiętajcie o nawilżeniu skóry pod oczami przed zrobieniem tego makijażu, szczególnie biorąc pod uwagę to, że większość pań młodych się nie wysypia w dzień ślubu, oczywiście, bo są w zbyt dużych emocjach. Wiem, bo sama brałam ślub, więc to wiem, jak to wygląda. Więc tym bardziej musimy wziąć pod uwagę to, że będziemy potrzebowały wykorygować cienie pod oczami, dobrze nawilżyć tą skórę, może zastosować, zastosować jakiś produkt z kofeiną, który poradzi sobie także z opuchlizną. Um, zadbajcie o tę skórę. Następnie minimalnie większą ilość krycia dołożę pod oczami, stosując produkt Narsa. Bardzo dobry korektor. Cerę mamy w miarę ogarniętą, więc przechodzę do makijażu brwi. Do makijażu brwi używam kredki w kolorze Fling. Zarysuję sobie ich wstępny kształt, a potem dołożę minimalną ilość e, pomady. E, ale zobaczycie, w jaki sposób to zrobię, żeby te brwi nie były mocno wyrysowane. I uwaga, uwaga, następuje historyczny moment, czyli używam pomady do brwi. Będzie to pomada Anastazji w kolorze taupe i tak jak normalnie na co dzień nie stosuję pomad, bo zazwyczaj lubię bardzo naturalny makijaż brwi. To w związku z tym, że Andrzejka lubi mocniejszą brew, postanowiłam jej trochę tutaj pójść na rękę. Podmaluję dolną część tej brwi pomadą, żeby ta, ta granica była trochę bardziej wyrazista. Wciąż nie będę robiła tutaj żadnych graficznych początków, więc tak jak widzicie, no, pełny szał pomadą. I wyostrzam też końcówkę. Brew wykańczam jeszcze żelem do brwi z Glossier w kolorze dla blondynek. Um, użycie pomady jest przy makijażu ślubnym ważne ze względu także na trwałość tego produktu, więc jeżeli tak jak ja nie jesteście jakimiś fanami pomady, to mimo wszystko polecałabym Wam w tym wyjątkowym dniu po nią sięgnąć, dlatego że będziecie miały pewność, że makijaż brwi zostanie tam przez całą noc i, i ani nie drgnie. Na powieki nakładam bazę pod cienie Urban Decay, e, która będzie przedłużała trwałość tego makijażu na powiekach. Nałóżcie niewielką ilość bazy, rozklepcie, a później przypudrujcie.
Żeby działała tak, jak ma działać. Nadmiar bazy będzie działał odwrotnie. Będzie skracał trwałość makijażu, więc nie przesadźcie. I pudrujemy powiek. Przechodzę do makijażu oka i właściwie cały makijaż wykonam tą oto paletą. Dorzucimy potem jeszcze kilka pyłków, ale właściwe cieniowanie będzie wykonane dzięki tym cieniom. A mamy tu właściwie wszystko, co nam potrzeba do klasycznego makijażu ślubnego. I zaczynam od cieniowania oka ciepłym kolorem, czyli pośrednim e, ciepłym brązem. Zamknij sobie oczy. I na razie nie wychodzę zbyt wysoko, trzymam się zagłębienia powieki i ruchem wycieraczkowym zaczynam modelować kształt oka. Tym samym cieniem podkreślę również dolną powiekę. Dość dużym, puchatym pędzelkiem. Aktualnie cieniowanie dołu jest wciąż w modzie, więc nie bójcie się tego rozblendowania na, na dwa milimetry, może nawet na trzy. I przechodzę teraz do górnej powieki, do wzmocnienia zewnętrznego kącika. Do tego celu użyję tych dwóch cieni. To już jest taki brązik, ale on ma w sobie też trochę takiego, hmm, jakby to powiedzieć, jakiegoś takiego bakłażana. Więc będzie fajnie się komponował z niebieską tęczówką. I zaczynam delikatnie tylko przyciemniać zewnętrzny kącik, żeby to oko wyciągnąć lekko do góry, ale absolutnie nie chcemy tu mieć żadnego mocnego banana. Makijaże mocno wyrysowane w banana są już passé, więc dziewczyny drogie, nie róbcie sobie tego w tym sezonie. Minimalny akcent ciemniejszym kolorem także na dolnej powiece, więc Angelika, spójrz proszę w górę. Bardzo blisko nasady rzęs. Zobacz na wprost. Teraz zaaplikuję cień Firecracker z tej samej palety i nałożę go na to zewnętrzne cieniowanie na ruchomej powiece. Czyli zaczynamy dokładać teraz do tego makijażu blaski. Dzięki temu on żyje i będzie fajnie odbijał nie tylko światło dzienne, ale także światło sztuczne, światło świec. Pamiętajmy, że makijaż ślubny robimy nie na dwie godziny, tylko właściwie na dwanaście godzin. Więc musimy dopasować się też do różnego oświetlenia, w którym będzie obserwowany. Więc to jest pierwszy blask, który nakładamy, ale nie ostatni. Montujemy kolejny blask. Będzie to pigment z Inglota numer czternaście. Ten blask będę montowała na środku powieki. Jest jeden z moich ulubionych pyłków, naprawdę. Jeżeli jeszcze go nie macie w swoim kufrze, biegnijcie do Inglota, naprawdę warto.
I ostatni błysk to pyłek z Kobo w odcieniu pięćset pięć Seashell, czyli robimy Cię na syrenkę, Angelika. Nareszcie, prawda?
Arielka.
Arielka będziesz. Ale jest to taki pigment, który trochę opalizuje też na brzoskwiniowo-różowo, koralowo. On ma naprawdę tyle różnych fajnych kolorów, więc zupełnie inaczej wygląda też za dnia, inaczej wygląda wieczorem. Hit. Hit ślubny.